Janek!
Janek!
Nie mogę krzyczeć!
A!
Janek!
No i gdzie on kurwa jest?
Janek!
Dobra.
O, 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 przyjechała Harperowa, pa, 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 pa.
Gdzie jest Janek?
Pu, pu.
Chodzi.
A, kurwa,
Nie ma go.
O co ci chodzi?
pu, pu, pu.
Janek sprzedać ten furę.
No, gdzie jest Janek?
Którą?
Aha. Pojechał sprzedać furę.
Którą znowu?
<laughs> Pojechał sprzedać furę? Gdzie? Harperowa!
E, na komis.
Co? <laughs>
Cześć!
Yy, Cześć, się.
Nie było cię ostatnio, nawet się trochę stęskniłem za tobą.
No.
No też, żeby nie było, żebyś kurwa raz do niej nie strzelała, okej? Nie strzelaj do mnie. Do niej.
Do mnie by nie strzeliła.
I do mnie też nie strzelaj.
Czy chcesz gdzieś jechać?
Martinku.
Ja, do nie, ja dzisiaj jestem miła. Co? Co?
Tak,
Pewnie byś nie strzeliła.
Zabiorę ci w piękną podróż na...
Nie. Do niego
Ej, chodźcie, weźmiemy, zbudujemy wielką procę i go wyp...
Megan?
z tej procy.
Dobra, chodź, za... Póki Janka nie ma, chodź.
Widziałem to kiedyś na YouTubie, k***wa. Freeze strzelał takim swoim ziomkiem.
Ja też, takim malutkim.
Ta, i ty byś też był spoko na taki odcinek.
Chodź, bo ci zaraz
Nie, nie, młody, chodź, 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 chodź,
Ej, mega, zakładamy kanał na YouTubie, k***wa, będziemy strzelać dziećmi.
Chodź, już wystarczy.
Tak,
W procy, w G T A oczywiście.
Tak, żeby nikt nie słyszał, bo to jest tajne.
No.
No, nie, nie wiem, co z tym zrobisz, bo ja też nie wiem, co No, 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 ci, nie przerywaj mi!
Ej, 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 i wiesz co będziemy robili? Będziemy śpiewali ekipa, o wow, ekipa. Ty będziesz Wersow, ja będę k***wa Małpomba. Nie Małpomba, mał...
Ja...
K***wa, ty będziesz ta.
Freeze!
Ty będziesz k***wa Ma Marcysia, ja będę Małpomba.
Marcysia, no, dobra.
Ekipa, o wow, ekipa.
Bo dostałam pewną informację, słuchaj teraz.
Gramy pod tym samym logiem, za ekipę skoczymy w ogień. No mów, mów. Ała, nie bij mnie, k***a. Po prostu się podpaliłem.
No, no. Napaliłeś chyba.
Też, a no, k***a. Dobra, no mów.
Słuchaj, słuchaj, bo dostałam pewną informację. A, że dwie osoby rozmawiały. Branazzi i on ma John Williams? Tak, ogólnie osoby z syndykatu, co nie?
No, znowu z Branazim jeździłaś, dobra, no.
Nie, nie jeździłam z Branazim, powiedziała mi to bardzo zaufana dla mnie osoba.
Ej, czekaj! Ty będziesz mega cysia, a ja będę małpomba. <laughs> No mówię, nie bij mnie! No ale ja mam przebłyski, bo ja <laughs> mam przebłyski!
Ale ja Sprawę,
Dobra, już słucham, przepraszam, już, już.
no, Słuchaj mnie, bo nie dam ci.
<laughs> Dobra, mów.
No, no. I że ma być e, jakiś transport o dwudziestej pierwszej trzydzieści w dokach i to jest powiązane z syndykatem i...
I to jest za pół godziny. Jaki transport w dokach?
No nie wiem!
Czemu mi szybciej nie powiedziałaś?
No próbowałam ci powiedzieć, Ale masz mnie w chuj.
Jak?
No jak? No jak? Masz mnie w chuj.
Dobra, masz rację, masz rację, przepraszam, przepraszam, jestem dziś miły, nie będę się kłócił.
ci... Oj, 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 oj.
Czekaj, Travis dzwoni. Halo, będziemy strzelać, stary, o dwudziestej pierwszej trzydzieści, trzeba zebrać ludzi.
sto procent.
Uuu, czterysta dolarów!
To podstęp, choć ci powiem coś na ucho.